Chcę przestać. Tylko bądź ze mną.
Ja jestem.
Jesteś
Jestem.
i będziesz.
Zawsze.
Zawsze. Wobec tego ja przestaję pić.
Od kiedy?
Od teraz. Proszę uprzejmie. Ja wiem, że to jest trochę mało wiarygodne, ale ja ci dam inny dowód.
Ale jaki ty chcesz mi dać dowód? Po co mi dowód? Tu chodzi o całe nasze życie.
Otóż to o życie. Lata, miesiące, dni. Każdego dnia trzeba coś udowodniać. Ja ci udowodnię. Po prostu pójdę teraz na koktajl.
Nie, proszę cię.
Pojadę na koktajl i nie wypiję ani grama.
A nie dasz rady. Powinien się położyć, przespać, odpocząć. Rano pojedziesz do matki.
Ale <laughs> rano, dziecko, czy wiesz, co to znaczy dla mnie rano? 5:00, 4:00 rano to jest po prostu nie, to nie da się tego wytrzymać.
No ale jeżeli wytrzymasz ten poranek, to następny będzie łatwiejszy. A kolejny jeszcze łatwiejszy.
Zaraz. Musi się udać, po prostu musi się udać. Trzeba tylko działać. Najgorsze, co można zrobić, to się położyć i czekać na ten pieprzony koszmar. A więc trzeba działać. Więc tak. Jadę na koktajl, wracam, pakuję się, dzwonię do ciebie, przyjeżdżasz, odwozisz mnie do matki. Albo jedźmy razem na święta.
Nie, ja obiecałam rodzicom, że będę z nimi. Nie mogę. Poza tym przecież ja nie widziałam twojej matki na oczy.
Najwyższy czas.
Dobrze, odwiozę cię wieczorem do matki. Zostawię cię tam, odpoczniesz, wyśpisz się. Następne święta spędzimy razem.
Następne święta razem. Tak? Dajesz mi siłę, pastereczko.